Obiecany bonusie! Classic Doom 3, czyli rekreacja pierwszego epizodu pierwszego Dooma w Doomie 3. Witam was Revy 2501 i co by tu wiele mówić, rozpoczynamy rozgrywkę. I to na bardzo <laughs> wyśrubowanym poziomie trudności. Hurt Me Plenty. Hangar, Knee Deep in the Dead, jedziemy. O, już nawet słychać po tej muzyczce. Klasyka bez trzymanki. Dzień dobry. O, o, o. Dobra, lepiej trzymać ich na dystans. No. Ich przeznaczenie było i tak zginąć. Weźmy wszystko, co nam się tutaj należy. Bo wszystkie te główierka się przydadzą. Okej, zobaczmy, co tu mamy. Tu mamy bardzo złych koleżków. Dobra, kuzyki Belzebuba, wypierdalać mi tu stąd. Uhu, no! Klasyka rodem z 92 roku. Giby nie znają, niestety. Dobra, tu mamy impa. O! A siowi stąd. Już! Nie macie! Nie macie! Ej, nie strzelaj! Uff. Dobra, lepiej zapisać grę na wszelki wypadek. Bo tu się robi troszkę tak niebezpiecznie. O, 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 patrzcie kozaka, patrzcie kozaka! No! <laughs> Jezus, tak z przyzwyczajenia biorę reloada. Wow, wow, wow! No. Teraz tam wrócimy. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Beczka! Uff! Dobra, tutaj czeka przecież. Weźmiemy sobie te wszystkie apteczki. I te małe główienka. A teraz pójdziemy po jeszcze lepszy armor, który da nam aż 200 punktów. Au! Pazi, pazi! Ale nieważne, przyda się to wszystko.
Dobra, jedziemy do kolejnej planszy. Sekrety 1 na 3? What the hell? 19 zabitych? Myślałem, że wszystkich zabiję bez kitu. Ach, wiem, wiem. Tam, gdzie jest ten imp, to jest jeszcze ukryty shotgun, ale to tam... I tak mam dużo amunicji, więc nie ma absolutnie co się przejmować. Okej. Wow! No trochę was dużo! Dobra. Nawet pomimo faktu, że to się wzoruje na klasyku, to dodaje też wiele od siebie. No i bardzo dobrze. Tak powinien wyglądać prawdziwy remake. A nie to, co ostatnio robią ludzie. Remastery. Gdzie tylko kurde ten rozdzielczość podniosą i ten, i nic. Nic nowego od siebie. Zero jakiejś kreatywności. Ani nic. Niestety aktualna sytuacja, jeśli chodzi o gry, tak wygląda. Idealnym przykładem Duke Nukem 3D Mega Collector Edition. No serio. Zamiast zrobić tego na pewno w lepszym silniku, ogólnie też dodać coś więcej, więcej interaktywności, to niestety jedynie co mogliśmy zobaczyć, to wygładzenie tekstur praktycznie. Niestety dla twórców takie po prostu najzwyczajniejsze podciągnięcie tekstur jest najprostszym sposobem na zarobek. <laughs> Idealny przykład. GTA 3 i GTA Vice City na PS4. Jest to nic innego jak podkręcone do 1800p emulowane gry na PlayStation 2. Tak, emulowane. Absolutnie nic nowego. Przykład remake'u idealnego to na przykład ten Final Fantasy VII.
Znaczy, nie wiem, nie wiadomo, że tak by the way, czy to będzie naprawdę idealny ten remake. Ale nie dość, że grafika napędzana silnikiem Unreal 4 jest napędzana na pewno... Ech, kurde, gubię się w słowach. Grafika jest po prostu tutaj tam ładna. Widać, że im się tam chciało to wszystko robić. Jeszcze do tego historia ma być rozbudowana o jakieś dodatkowe wątki. Wprawdzie martwi mnie fakt, że gra będzie w formie epizodycznej, lecz szczerze mogło być gorzej. Ja sam przeszedłem Final Fantasy VII i wam powiem, że mi to zajęło grubo ze 200 godzin. Ja przeszedłem dużo. Starałem się maksować wszystkie postacie. Czy wszystkie się dosłownie udało, mówiąc uczciwie? Nie. Niestety trochę przy Aeris pośpieszyłem. <laughs>
A chainsaw, find some meat.
Okej. Kurwa, co jest? Chyba nie wezmę tej piły. A szkoda! Niestety nie wiem, dlaczego to się tak dzieje w tym modzie. Bo to jest moje pierwsze przejście! Ale tam trudno. Nie poddajemy się i idziemy dalej. A wracając na temat mojego bajania. Jest wiele zapomnianych części, które by wypadało zremakeować. Z tego co ja wiem, to ostatnio próbują zrobić remake'a do Resident Evil 2. Nie żebym sobie narzekał, bo akurat Resident Evil 2 jest spoko. I to naprawdę spoko. Ja to pamiętam, że jak przechodziłem tą grę, to zawsze Claire i to pierdyliard razy. Ale Leonem to przeszedłem chyba tylko ze dwa razy. Więc trochę słabo. Oj, trochę was dużo! Przepraszam, że przez chwilę nic nie mówię, ale lepiej się skupić. Wolałbym nie zostać upieczony. Aaaa! Won! Precz!
O matko jedyna. Wow! To mogło być naprawdę hardkorowe przeżycie. <laughs> Ech, no nic. Jeszcze tutaj mamy załatwienia typów. Wszystko się opieram na wiedzy z oryginału, tak w ogóle. <laughs> Pięknie. Dobrze zrobisz wszystkim. <laughs> Please see a medic soon. Oj, oj, oj. 34 na 61? Auć. Trochę słabo. Co? No dobra. Rafineria toksyn, czy jakoś tak. Spoko. Nawet przecież wracając do tematu remasterów. <laughs> Przecież Doom 3 BFG. Z tego co ja widzę, to chcecie, żebym nagrywał właśnie ten dodatek Ressurection of Evil właśnie w edycji BFG. Oczywiście wasze życzenie jest dla mnie rozkazem, jak to mówią. Choć jedna rzecz mi się w wersji BFG nie podoba i to bardzo. Tylko chwila, moment. Jak na pewno pamiętacie, w tej pierwszą podstawkę Dooma trójki, kurwa mać, robiłem na normalnym Doomie. No, czyli wiecie, podstawka z 2005, 4 albo 5. Dokładnie nie pamiętam, ale chyba czwartego. I zawsze, że jeśli chciało się popatrzeć przez latarkę, to trzeba było przez tą latarkę po prostu... Chwila, moment. Trzeba było zawsze tą latarkę odpalić. Znaczy, wiecie, chwycić ją. Nie można było jednocześnie trzymać broni i latarki. Dla mnie to akurat był dobry patent. Z jednego prostego powodu. Zawsze to potęgowało strach, co mogliście widzieć w poprzednim odcinku. A tam to po prostu klikasz i tak trzymasz broń jednocześnie i ten.
Trzymasz jednocześnie w rogi latarkę, to znaczy masz tą latarkę przytwierdzoną do pancerza. Jest na baterię. Więc gdzie tu logika? Oj! Chwilę, moment! Śmiech lasa. O Jezu, jakie bugi. Dobra. Ale i tak Doom 3 BFG by się znalazł tutaj. Ze względu na ostatni dodatek, który jest dostępny tylko i wyłącznie w edycji BFG. Mówiąc nieco konkretniej, Lost Mission. To macie już swoisty spoiler alert, czego się możecie spodziewać. Ja też jestem osobiście bardzo zainteresowany tym, gdyż ja po prostu nie widziałem tego wszystkiego. Jak to wszystko wygląda i tak dalej. Trzeba jakoś dostać się do tej sfery. O, tutaj. Proszę bardzo, mamy Oj! Uff, dobra. Omińmy to. Weźmy to. No to weźmy. Okej. Come to papa. Teraz można wziąć te wszystkie małe główienka. Znaczy, no wiadomo, tylko <laughs> dosłownie 4 HP, ale nie ma co marudzić. No tutaj to przynajmniej można biegać bez problemu. Co akurat cieszy. Jeszcze tam żyjecie? No weź. No oj! A... Idealnym w sumie też... <laughs> Właściwie to pierwszym remasterem. To taka ciekawostka. Był Quake 2 na Xboxa 360. Tak, Quake 2 na Xboxa 360. To nie było zapowiedziane oficjalnie przez nikogo, gdyż ten remaster był tylko i wyłącznie bonusem do Do Quake'a 4 na Xboxa 360. Być może i też na PS4 może wyszło. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc. Znaczy, tfu! Przepraszam, PS3! O, tak to jest, jak gadasz bez przygotowania. <laughs> Dobra, tu się pojawią koledzy. No, koledzy poszli. Ech. No niestety, co zrobicie, ludzie? Jak to wszystko tak ostatnio się pieprzy z tymi wszystkimi tak zwanymi remasterami. Nie ma praktycznie nic nowego. Są tylko praktycznie odgrzewane kotlety. Choć w sumie takiego remastera MGS-a 4, tylko że na PC to ja bym chętnie <laughs> przyjął. Niestety wkurza mnie też ta jednoplatformowość wielu gier. Dlaczego nie mogę sobie pograć w Uncharted na przykład na PC-cie? W szczególności, żeby to by spokojnie poszło. Dlaczego w God of War nie mogę pograć na PC-cie? Dlaczego, nie wiem, w Halo nie mogę pograć na PC-cie? Halo 1 i 2 Gili, chodzi mi o trójkę, czwórkę i tak dalej. Niestety dla tych wszystkich tak zwanych twórców liczy się tylko hajs. A jak Sony daje te wszystkie... Oj, chwila. Daje mnóstwo kasy na te wszystkie bardziej znane marki. Choć należy zauważyć, że ostatnio dzieje się coś dziwnego. Otóż gier na PC-ta, PS4 wychodzi też na PC. Idealny przykład Street Fighter 5. Ale ostatnio dzieje się rzecz na pewno miła, że dużo twórców próbuje odzyskać zaufanie PC-towców. A dziwią się, kurwa! Batman Arkham Knight! Gierka zajebista, ale na PC-cie to po prostu jest tragedia. Idealny przykład, jakże twórcy próbują przynajmniej odzyskać zaufanie graczy PC-towych. Choćby nadchodzący Need for Speed, który nadejdzie w marcu. To oczywiście z 2015, o teraz to będzie jeszcze 2016, ale to już pominąwszy. Będzie 60 FPS-ów, jak nie lepiej, ogólnie to będzie odblokowane. Bo z tego co ja słyszałem, to ludzie marudzili bardzo na ten fakt.
Że najnowsza konsola i tylko 30 FPS-ów. Oj, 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 tak mi przykro, konsolowce. Niestety jakoś te konsole, te nowe, mówiąc. Okej, serio, kurwa, co jest? Się ten mod w ogóle coś spieprzył. Ech. I w ogóle. Ech. No, nie mogę nawet nic zrobić. Ech. Fajny bonus, kurwa mat, co? Ja to wszystko opieram na wersji Steamowej, tak Dooma, tak chyba w ogóle. No git. To był Revy 2501. Mało grania, głównie bajanie. Ale konkretne bajanie. No, oczywiście lajkujcie, subujcie, komentujcie i trzymajcie się do następnego.